Dasz radę? Dobrze, już jesteś na liście moich ulubieńców. Tak jak Lazar.
Gratulacje.
Mamy tu kluczowe dane. Po sztuce na misję. Szukamy związków. Potrzebuję tropu do Perseusa. Park powinna o tym usłyszeć z pierwszej ręki. Może coś przegapiliśmy. Poznaliście się wczoraj, tak? No nie wiem, może ją zapytaj. Może coś między wami iskrzy. Skup się na pracy, Bell. Kryjówka? Byłem już tu kiedyś. Lata temu. Tym razem od kilku dni. Spytaj Lazara, on uwielbia kryjówki. Pracowaliśmy już razem. Jest w porządku. To dowcipniś. Do zobaczenia.
Jak leci, Bell? W tym przypadku tak. Rozumiem, że twoje wspomnienia mogą nam pomóc. To pewnie trudne. Nie doświadczyłam czegoś podobnego. Może przeżycie tego na nowo będzie jak terapia. Ty i ja? Całkiem możliwe. Od dawna współpracuję z innymi wywiadami. Możliwe, że się już spotkaliśmy. Cóż, chętnie posłucham o Indochinach. Blisko Perseusa. Nie tyle, ile bym chciała. Dobrze znam takich jak Perseus. To są szachiści. A ja lubię przewidywać ruchy. Do zobaczenia.
Bell. Ta jest luksusowa. Sporo przestrzeni i powietrza. Spróbuj się ścisnąć na 50 metrach kwadratowych z pięcioma typami. Warto było się tłuc aż do Berlina. Serio. Dość gadania. Sims, dawaj worek.
No pewnie. Chwilę.
Dobra, Bell. Wracamy do Wietnamu. Tam pierwszy raz usłyszeliśmy o Perseusie. Był styczeń 68. Należeliśmy do oddziału SOG CIA działającego z trzecim pułkiem Marines koło Danang. SOG sprawdzało tam sowiecką aktywność. Podobno w okolicy byli radzieccy agenci.
Perseus nie działał wcześniej w Wietnamie.
To zmieniło się w Danang. Perseus dowiedział się jakoś o operacji Złamana Szczęka.
Złamana szczęka. To dopiero była klapa.
Wyruszyliśmy z Camp Haskins.
Ta, nigdy nie zapomnę tej dziury.
Dobrze, potrzebujemy wspomnień. Przyda się każdy szczegół. Twarz, imię, cokolwiek, co doprowadzi nas do Perseusa.
To wygląda jak szukanie igły w stogu siana, na polu pełnym stogów siana.
Może, ale musimy ją znaleźć. Pamiętaj, czekała nas robota.
Złamana szczęka. To dopiero była klapa.
Bell, pora się obudzić. Czas na zabawę.
Oto kolejny dzień życia w Camp Haskins, naszej małej oazie w samym środku tej cholernej rozpierduchy. Jesteś tu bezpieczna. Hej, Butcher! Jak ręka?
Ciągle boli jak diabli, ale chociaż mogę nią ruszać.
Hej, Sims, wiesz, że oślepniesz od czytania tego szajsu?
Tak. Dlatego chcę mieć wszystko tutaj.
Lecisz Simsem. Zazwyczaj świetnie się dogadujecie. Mamy nowy przydział. W bazie Ripcord mają kluczowe zasoby, na których bardzo zależy kołuchom.
Możesz nam zdradzić jakieś szczegóły?
Lepiej o to nie pytać. Ripcord zbiera straszny wpierdol, więc musimy przejąć cel i stamtąd szybko spieprzać. Spokojnie, podczas tej misji będziemy mieli poważne wsparcie z powietrza. To będzie kaszka z mleczkiem.
Słuchawki założone?
Piloci, zgłoście gotowość.
Borsuk 9-1 gotowy. Borsuk 9-2 może ruszać. Borsuk 9-3, silnik rozgrzany.
Uwaga, eskadra, startujemy. Jazda, jazda, jazda. Maszyny w powietrzu.
Wszyscy siedzą wygodnie?
Cholera, Adler. Czemu czuję, że masz nam do przekazania jakieś złe wieści?
Bo masz łeb na karku, Sims. Wiadomość nie jest zła, tak naprawdę może być znakomita. Zasoby w Ripcord będą musiały chwilę poczekać. Odłączamy się od armady i robimy objazd.
Ale przepraszam, co w tym dobrego?
Nasze źródło twierdzi, że w okolicy jest Szycha. Ruski agent, niejaki Perseus.
O, w mordę.
Pochwalam entuzjazm, Sims. Jeśli to prawda, trafimy na niezłą kopalnię informacji. Wtedy po raz pierwszy usłyszeliśmy o Perseusie.
Zbliżamy się do wioski. Przyjąłem. Próbuję wylądować.
RPG! Kreta 2, rozwal ich!
Tam, na dzwonnicy! Zajebiście!
Skupić ogień na dziedzińcu!
Dobrze strzelasz, Ben!
Kurwa mać! Kolejne RPG na dachach!
Trzymajcie się, zawracam! Widzę lądowisko, schodzę!
Damy radę, Ben! Do roboty! Ruszam! Jesteś tego pewien, Adler? Ulice nie są zbyt puste.
Priorytetem są dane wywiadowcze. Nasz informator widział Rosjan w budynku w centrum miasta.
Lecimy, Bell! Idziesz przodem!
Nie zatrzymujcie się, jesteście blisko. James Bell, to nasz budynek. Nie wychylać się, załatwimy to.
Już kurwa gotowy!
Obszar czysty.
Wejdźcie do środka. Zobaczcie, co tam mamy.
Idź, Bell, będę za tobą! Nie dzisiaj, chyba to! Słyszysz to? Za tobą, Bell. Otwieraj drzwi.
Adler, potwierdzone. Są tu Rosjanie.
Na pewno?
B. Weź listę rozmów. Ciekawe, z kim te chuje rozmawiały. Misja wykonana. Wynośmy się stąd. Mamy dane.
Dobrze, nie zgubcie tych danych. Zaraz po was będziemy. Dobra, dołączmy do armady i lećmy po te zasoby.
Borsuk 9-1, tu Ripcord. Jesteśmy pod ciężkim ostrzałem. Wietkong wdziera się do środka. Jak sytuacja?
Zmierzamy do was, Ripcord. Przygotujcie cel do przerzutu.
Tak jest, 9-1. Będziemy bronić celu ile sił. Ripcord bez odbioru. Borsuk 9-1 w powietrzu.
Góry są pełne żołnierzy Wietkongu. Nie ma tu cywili. Strzelamy bez rozkazu.
Dopierdol im, B! Przewróć chaty!
Borsuk 9-2, widzimy zmierzającą w stronę wrogi śmigłowiec.
Od kiedy Wietkong ma śmigłowce?
Nie ma, to jebani Sowieci. Zestrzelić tego hajda! Dasz radę!
Nie odpuszczaj, B!
Tak, już po twojej ruskiej dupie! No, B, nie odpuszczaj!
Świetnie! Nie odpuszczaj!
Chyba po nim! Tak, dorwany! Dobra robota, B! Skoro posłali za nami Hinda, muszą być poważnie wkurwieni, że ukradliśmy im te dane.
20 sekund do bazy Ripcord.
Ripcord, tu Borsuk 9-1, zbliżamy się do was!
Zrozumiano, 9-1. W bazie gorąco, uważajcie na siebie. Postaramy się oczyścić dla was lądowisko i przygotujemy zasoby do przejęcia.
Tak jest, Ripcord.
Uwaga na jaskinię! Skurwiele się okopały!
Ognia! Liczne cele na ziemi!
Zdejmij ich, B! Konwój Wietkongu na drodze!
Zniszczcie ciężarówki z zapasami! Nie pozwólcie wrogom się dozbroić!
Borsuk 9-1, tu Ripcord. Musicie odeprzeć posiłki Wietkongu, zanim nas zaleją. Uwaga, mamy Kilka śmigłowców w powietrzu, strzelajcie ostrożnie.
Wróg okopał się wokół wzgórza. Nie będziemy mieć żadnych szans na lądowanie, jeśli nie zlikwidujemy tych stanowisk. Rozwalić ich! Właśnie tak! Dobra robota!
Torpedowcy zauważyli zbliżające się od południa spore siły wroga. Zajmijcie się tym!
Tak jest, Ripcord. Zajebiście!
Borsuk 9-1 forsują główną bramę. Długo już nie wytrzymamy!
Czekajcie, Ripcord! Jesteśmy w drodze! Strzelajcie w te pojazdy! Nie zgubcie konwoju! Cel trafiony!
Borsuk 9-1, możecie lądować.
Zrozumiano, Ripcord. Borsuk 9-1, schodzimy.
W bazie gorąco, uważajcie na siebie.
Tak jest, Ripcord.
Jesteś Adler? Magwi Sog?
Tak, tak. Kurwa, po prostu się pośpieszcie.
Tak jest, dziękuję.
Nie dziękuj mi, to B. Ma dla nas stos różnych danych wielki jak jebana encyklopedia. Lecimy! Już!
Powodzenia, komandorze.
Atomówka? Żarty sobie robisz, Adler?
To tylko tak na wszelki wypadek.
Jesteśmy tak zdesperowani?
Jeszcze nie. Perseus jakoś się dowiedział o...
Sid! Bell! Jak tam? Aha. Jesteśmy cali!
Kurwa! Bell! Rozwal ich wieżyczki, zanim nas otoczą!
Jebane chuje! Potrzebne wsparcie! Bell, wezwij ich! Łap za broń i osłaniaj nas, kurwa! Gdzie to wsparcie powietrzne? Nie widzieli nas? RPG! Chwila! Nadlatuję! Bell! Jesteś tam?
Myślisz, że można to nazwać sukcesem, Sims?
W sumie bomba nie jebła.
Co ważniejsze, mamy informację o Perseusie. Mówiłem, że czeka nas robota. To jeszcze nie koniec. Nawet nie początek końca.
Tak?
Jak poszło grzebanie w pamięci?
Cóż, Adler mówi, że to działa. Bell pamięta znalezienie tych danych w Wietnamie i niedługo skończy je odszyfrowywać.
Macie coś ciekawego?
Ponoć jakieś nazwiska, potencjalne tropy. Park próbuje połączyć fakty.
Nie mamy czasu. Zespół już wie o naszym problemie w Berlinie.
Nie, ale jeśli to nazwisko, o którym mówi Bell, to wkrótce się dowiedzą.
Nie pozwól na to, Hudson. Po prostu nie mów więcej niż to niezbędne.
To nigdy nie był problem.
Skończyliśmy analizować nazwiska znalezione w Danang. Jedno przykuło naszą uwagę. Anton Wołkow. To rosyjski handlarz bronią działający w Berlinie Wschodnim. Prawdę mówiąc, zdziwiło nas, że jest powiązany z Perseusem.
Musimy zabić albo schwytać Wołkowa. Jeśli nie dotrzemy do Perseusa, to chociaż do jego ludzi. Odetniemy mu zasoby. Wywabimy z ukrycia. Mason i Woods wciąż domykają sprawy w Kijowie. A zatem Wołkow jest nasz. A teraz lecimy.
MI6 tropi Wołkowa już od kilku lat. Zdecydowanie opowiadam się za tym, by go pojmać, nie zabijać. Zna odpowiedzi na wiele ważnych pytań.
Preferencja odnotowana, agent Kopark.
Przyda się.
Dobra robota z nazwiskiem, Bell. Mamy tam wszystko. CIA jest jak moja była. Nigdy niczego nie wyrzuca.
Tak.
Problem w tym, żeby wiedzieć, co tam jest i umieć to wydobyć, kiedy trzeba.
Hej, chcesz to odebrać? Znów gówniane czeki?
To komornik? Odbiorę tutaj.
Chcesz mnie rozbawić? Kpisz ze mnie? Chyba już o tym gadaliśmy. Ty, mógłbym powiedzieć teraz tyle rzeczy. Nie. W porządku. Nieważne. Tylko wtedy, kiedy mi zabraniają. Tym razem będę obsługiwał bazę. Będzie czegoś trzeba, ja wam to załatwię. Bo wiesz, mam listę kontaktów dłuższą niż Wielki Mur. Dla Adlera załatwię wszystko. Bez wyjątków. Jasne, załatwię to. Bez problemu. Proste. Będzie na miejscu za jakiś tydzień.
A, śmieszne, ale ja nie żartowałem. To spora prośba, ale daj mi trochę czasu, a będzie stał na parkingu. Okej, a jak za to zapłacisz? <laughs> O ile wiem, to Adler wypisuje tu czeki. O ile nie masz ze sobą walizki forsy, uznam tę prośbę za durny farmazon. Kurwa, próbowałem go wyśledzić już lata temu. Był we Włoszech na konferencji ważniaków. Sprytny jest. Przekaż mu, że Lawrence Sims pozdrawia. Chyba potrzebowaliśmy kogoś z CIA do pomocy. Znaczy, park jest w porządku, ale nie jest z firmy. Rozumiesz mnie. Wróć kiedyś.
Dane znalezione w Da Nang to kopalnia skarbów. Ty mi powiedz. Po 2 godzinach dostaliśmy od ciebie wszystko odszyfrowane. Twoją uwagę zwróciło nazwisko Wołkow. Dobrze się czujesz, Bell? To jeden z powodów, dla których cię tu chcieliśmy. Nawet najlepsi kryptolodzy CIA nie poradzili sobie z tymi aktami. Masz talent, Bell. Ale chyba przyda ci się drzemka. Kiedyś, przez chwilę. Mamy podobne zainteresowania. Choć szczerze mówiąc, miewałam przyjemniejszych kolegów. Wiesz już tyle, ile musisz, że tak powiem. Unikaj osobistych pytań. I co by się nie działo, nigdy nie pytaj go o bliznę. Myślisz, że gdybym wiedziała, powiedziałabym ci? To urocze. Urodzony koło Leningradu, nie podróżuje za dnia, wybitny znawca szkockiej i średniowiecznych narzędzi tortur. Polubiłby Anglię. Planuję mu ją kiedyś pokazać. Do zobaczenia.
Hej. Czy widziałem jego twarz? Nie. Mamy tylko to zdjęcie sprzed 20 lat. Przystojniak. Mam nadzieję, że brzydko się zestarzał. To tylko Langley, nic poważnego. Upewniali się, że park nie zatłukł Lazara. Za godzinę ruszamy.